Otwieram trzecią sesję Rady Miejskiej w Bielawie.
dziesiątego grudnia w sali narad Urzędu Miejskiego w Bielawie odbyła się kolejna sesja Rady Miejskiej. Podczas obrad oficjalnie został zaprzysiężony radny Andrzej Owczarek, który z przyczyn zdrowotnych nie mógł uczestniczyć w uroczystej sesji.
Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo.
W dalszej części sesji jednogłośnie ustalono również wysokość wynagrodzenia dla burmistrza Piotra Łyżwy, która wynosi dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych brutto. Na tym zakończyła się pierwsza część sesji, kolejna odbędzie się siedemnastego grudnia o godzinie piętnastej, podczas której zostaną podjęte uchwały zaplanowane w porządku obrad.
Dziękuję. Kto jest przeciw?